Witajcie serdecznie na moim kanale. Dziś w końcu jest ten dzień, kiedy nagrywam dla Was film o mojej pielęgnacji, bo o tą pielęgnację dostaję od Was naprawdę bardzo dużo zapytań. Już Wam dawno obiecałam, że przy okazji, jak siądę i nagram jakiś film tam bardziej merytoryczny, to przygotuję dla Was właśnie tą pielęgnację, co używam, jak używam, która pielęgnacja jest obecnie moją ulubioną. No i opowiem Wam również, co się zmieniło ostatnio w tej pielęgnacji, bo podoba Wam się moja cera. Więc zostańcie ze mną, bądźcie uważni, <laughs> zapraszam. Moja cera jest bardzo kapryśna. Ja ogólnie, może zacznę od tego, jak zawsze zaczynam każdy film z pielęgnacją. Cześć, nazywam się Marta i mam cerę mieszaną, ale z racji tego, iż choruję na Hashimoto od wielu lat, moja cera jest bardzo kapryśna, zaburzona hormonalnie i często bywa, pomimo tego, iż jest cerą mieszaną, przesuszana. Pamiętajcie, że produkty, o których dzisiaj będę mówić, świetnie sprawdzają się u mnie. I będę Wam polecała produkty, które dla mnie są dobre, a czy u Was się sprawdzą, tego nie potrafię powiedzieć. Będziecie musieli albo spróbować sami, albo <laughs> nie spróbować. Kochani, słuchajcie, jeśli chodzi o kosmetyki i o moją pielęgnację, ja do pielęgnacji podchodzę bardzo poważnie. E, o ile w kolorówce e, nie szukam e, czystych składów, czystych rozwiązań, produktów mineralnych, naturalnych, ani nic z tych rzeczy, bo musiałabym jakby dziewięćdziesiąt procent swoich kosmetyków, które posiadam, wywalić do śmietnika. Tak, jeśli chodzi o pielęgnację, yy, zaczęłam szukać od jakiegoś czasu bardziej czystych rozwiązań, czystych składowo, lepszych jakościowo. Zaczęłam troszkę się tym interesować, ale bez przesady. Uważam, że we wszystkim trzeba mieć zdrowy rozsądek i jeśli nie wylewamy tego wiadra na twarzy, to nam to nie zaszkodzi. Ja mm, też mam coś takiego, że ja mam dobraną pielęgnację i jest tego dużo. E, to nie używam wszystkiego ciągle. Nie jest to taka pielęgnacja, że jeden krem używam i rano, i wieczorem i aż zużyję opakowanie, wtedy sięgam po następny. Często jest tak, że w zależności od dnia, i już Wam zaraz wytłumaczę dlaczego, moja pielęgnacja jest inna. Dlaczego? Dlatego, że osoby, które i te osoby, które e, mają przypadłość Hashimoto, czyli chorą tarczycę, będą mm, wiedziały, o czym mówię. Jednego dnia ta cera jest naprawdę w porządku, innego dnia wydziela sebum razy dziesięć, a jeszcze innego dnia raptem jest prze-, przewrażliwiona, taka ckliwa i potrafi dostać jakiejś alergii, a później jeszcze kolejnego dnia, e, w ogóle jest sucha. Więc ta pielęgnacja musi być troszeczkę różnoraka, ale są to produkty, które mam sprawdzone od dłuższego czasu. Ja też staram się e, używać dłużej produktu, zanim wyrażę o nim jakąś swoją opinię. I te produkty, które mam tutaj i uzbierałam tutaj, są to moje sprawdzone produkty, które chciałabym Wam polecić, ponieważ to Wy prosiliście o te rekomendacje, żebym opowiedziała o mojej pielęgnacji, ponieważ często dostaję od Was, no brzmi to nieskromnie, ale okej, dostaję od Was masę komplementów dotyczących mojej cery. Pamiętajcie, że ja jestem osobą, która ma w miarę stabilną gospodarkę hormonalną, czyli pomimo tego, iż mam zaburzenia Hashimoto, przyjmuję leki, mam też specyficzną dietę, która myślę ułatwia mi to, chociaż to też mowa o diecie jest też ryzykowna w moim e, przypadku, dlatego że e, każda dieta u każdego może się sprawdzić różnie, tak jak krem, tak? Więc to nie znaczy, że od dziś masz przestać jeść to, tamto czy tamto, żeby mieć tak jak ja. Nie, bo Ty możesz na to zareagować inaczej i warto jest o tym właśnie wspominać w moim odczuciu, ponieważ musimy posiadać taką świadomość. Kochani, od czego by tu zacząć? Może zacznijmy od tego, jak e, ja zaczynam mój dzień. Czyli mój dzień zaczynam klasycznie od hartowania mojej buzi. Czyli e, w zależności od tego, jeśli wstanę rano, a dzień wcześniej używam maski, nam, o maskach będzie na samym końcu, to staram się umyć tą moją buzię delikatnym żelem e, do twarzy bądź też pianką. Ja bardzo pokochałam, słuchajcie, pianki od Clochee. E, jest to łagodna pianka do mycia twarzy i to jest z aloesem, e, Vanilla Fruit Extract. I to jest pianka, którą ja już prawie zużyłam, już <laughs> jeszcze gdzieś z tyle mi zostało. E, bardzo cenię sobie w niej nie tyle domywanie makijażu, bo nie stawiam na to, żeby ona mi domywała ten make-up, a stawiam na tą łagodność i brak ściągnięcia, uczucia ściągnięcia skóry, bo i tak mam bardzo twardą wodę. E, My mamy uzdatniacze i tak dalej, więc jakby ta woda i tak jest trochę zmiękczana. Natomiast e, staram się, by ten produkt e, nie dawał mi odczucia ściągnięcia mojej buzi, ponieważ gdy miałam produkty, które ściągały tą buzię, automatycznie powodowało to, że moja skóra wydzielała więcej sebum. To jest tak, z takich ciekawostek, więc ta pianka sprawdza mi się rewelacyjnie, jest bardzo łagodną formą do mycia buzi, niepodrażniającą, a na takie kosmetyki bardzo mocno zwracam uwagę. Dodatkowo marka Clochee ma dosyć fajne składy, więc polecam Wam przeczytać. Ona y, znajduje się stacjonarnie, wydaje mi się, w Douglasie, natomiast w internecie śmiało możecie ją kupić. Kolejna rzecz, którą robię, to jak myję tą buzię, to staram się naprzemiennie używać ciepłej, nie gorącej, ciepłej wody i bardzo zimnej wody. Możecie, jeśli lubicie, sobie po prostu wlać dwie miski wody, chociaż ja aż tyle nie potrzebuję, więc po prostu na zasadzie cyrkulacji kranem w prawo, w lewo, prawo, w lewo i po prostu staram się tak, nie wiem, cyklicznie trzy ciepłe uderzenia i kończę trzema zimnymi uderzeniami. Nazywam to takim hartowaniem skóry, ale zauważyłam, że przynosi to bardzo dobroczynny efekt, jeśli chodzi o moją skórę.
Potem zaczynam od kremów pod oczy. Ostatnio używam dwa kremy pod oczy. Jeden z nich jest to Uzdrovisco, krem pod oczy i na powieki, który rewelacyjnie sprawdza mi się szczególnie kiedy mam podrażnione oczy, bo warto też wspomnieć, że jestem alergikiem, a teraz zaczyna się już taki sezon, bym powiedziała, typowo alergiczny, kwitnięcie, brzozy, trawy niestety nie są dla mnie łagodne. Wszystko to powoduje bardzo nadwrażliwość moich oczu i łzawienie moich oczu i ten krem przynosi mi niesamowitą ulgę, ulgę, naprawdę ulgę, gdzie przeważnie jak moje oczy były takie ckliwe, to dostawałam łzawienia, piekły mnie zewnętrzne kąciki, a ten naprawdę... I rzadko się zdarza, muszę Wam powiedzieć, że krem jest przeznaczony również na powieki, więc jakby ten krem daje mi takie zielone światło, że mogę sobie po całej tej przestrzeni pomasować, co jest też fajne, bo powiem Wam szczerze, że często robiąc bardzo dużą ilość makijaży, no niestety moje powieki się też przesuszają i są też obciążone różnymi produktami, więc ten krem Wam serdecznie polecam. Od jakiegoś czasu również testuję z OlEHENRIKSEN ten Banana Bright Eye Cream. Jesteśmy w początkowej fazie testów jeszcze, ale ja już widzę efekty i jestem zachwycona. Staram się go używać, on jest bardziej bogaty, więc używam go albo pod makijaż, albo na noc, e, bo ten krem jest zdecydowanie dużo lżejszy w swojej konsystencji. Natomiast ten z OlEHENRIKSEN e, przecudownie e, jest taki bogatszy, więc fajnie mi się łączy z korektorem, nie wysadza go, a dodatkowo naprawdę fajnie nawilża tą okolicę oka. Dla mnie pielęgnacja okolicy oka to podstawa, podstawa. A jak już jesteśmy przy oczach, przy oczach, to odkryłam rewelacyjny produkt, który aplikuję w ogóle pod krem. I powiem Wam, że odkryłam totalny sztos, totalny hit, jeśli chodzi o serum pod oczy. Jest to serum, które daje natychmiastowy efekt takiego napięcia tej skóry okolicy pod okiem. I używam pod krem, szczególnie w wieczornej pielęgnacji. Rano te oczy rzeczywiście wstaje bardziej wypoczęta, jakby bardziej jaśniejsza się zrobiła ta okolica pod okiem. Mowa tu jest o BasicLab. Wcześniej byli, słuchajcie, w Hebe. Wiem też, że chyba w Super-Pharm, a obecnie mają sklep internetowy, więc żeby kupić te produkty, to tutaj zostawiam Wam oczywiście info, gdzie możecie kupić. I powiem Wam, że ja naprawdę odczuwam e, taką inną jakość, bo to nie tyle nawilżenie, co właśnie takie napięcie. Ciężko to wymówić, ale ten produkt zawiera arginielinę, czy coś <laughs> jest, to tutaj Wam też wrzucę, e, bo ja mam problem, jak są takie ciężkie słowa, to jest ciężko to wypowiedzieć. E, to jest taki naturalny botoks, taki naturalny, bezpieczny wypełniacz i tym bardziej jest on fajny w okolicy pod oko. Myślę, że ten produkt sprawdzi się szczególnie dla osób, które mają tendencję do opuchnięć, e, które mają tendencję do właśnie zasinień, bądź, ten, bo, bądź też mają tutaj właśnie, ja zauważyłam, że ta dolina łez i tutaj te moje śmiechowe, które są już dosyć mocno widoczne, One naprawdę są takie jędrniejsze, coś w tym stylu. Jestem zachwycona tym produktem i chcę go Wam serdecznie polecić. Następnie przechodzę do tonizacji twarzy. Ja mam tak, że ja tonikiem omijam e, okolice oka, więc z racji tego, iż po myciu przeważnie ta okolica jest moja mocno ściągnięta, lubię najpierw zająć się okolicą oka, dopiero później nałożyć tonik na twarz, ale nie pomijam tego, bo tonizacja twarzy, kochane, jest strasznie istotna. Bardzo wiele z Was pomija ten etap w pielęgnacji. E, wiem z doświadczenia i z rozmów przeprowadzonych z Wami, e, nawet moja własna matka pomija tonizację, więc e, tak wiem, że jest to pewien proces niezrozumiały, po co mi tonik, przecież płyn micelarny mam, a płyn micelarny to nie tonik, kochane. Ostatnio odkryłam bardzo fajną firmę, która ma w sobie dziewięćdziesiąt osiem procent składników naturalnych. Jeśli jesteście tym zainteresowane. Ja jestem zachwycona tym produktem. Jest to bezwacikowy tonik do twarzy w formie żelu. Bardzo wydajna sprawa, świetna sprawa, chcę Wam polecić, naprawdę. Ostatnio też robiłam masę materiałów i też pisałam o tym i opowiadałam na story na Instagramie, więc jeśli chcesz dołączyć do mnie do Instagrama, to tam też polecam, bo te produkty były już przeze mnie tam wspominane. E, tak samo jak właśnie krem pod oko z uzdrowiska, który Wam też pokazywałam, to tak samo jest w przypadku tego produktu. Podstawą mojej pielęgnacji jest tonik, który ma łagodzić podrażnienia i wyciszać, uspokajać moją buzię. Więc zawsze jakoś tak wewnętrznie sięgam po produkty typu róża i typu wyciąg z nagietka. I jak mam wyciąg z tego nagietka, to mam takie poczucie, że ta skóra jest taka wyciszona, taka spokojna, taka e, zrelaksowana i odprężona. I chyba tych słów mi brakowało. Właśnie to daje mi ten produkt. On naprawdę rewelacyjnie mi się sprawdza. Mm, mamy tutaj sto procent napar z nagietka, dziewanny i rutyny. E, jeśli jesteście zainteresowane, to Wam serdecznie polecam. Już też praktycznie zmęczyłam e, ten produkt e, z wyciągiem z aloesu. To jest e, Mario Badescu. Ja sobie kupiłam taki zestaw z Mario Badescu do twarzy, taki ratunkowy na te moje pimple. I jeśli chodzi o tonik, to świetnie sprawdza mi się właśnie ten produkt jako tonik. Jest tutaj właśnie wyciąg z aloesu, z ziół oraz z wody różanej. Naprawdę rewelacja i kupię sobie go w dużym formacie, jak mi się skończy. No jak mi się skończy ten i tamten i tamten, to sobie kupię, bo teraz mam takie mocne postanowienie, że będę wykańczać moje produkty, a nie ko- kolejne kupować, więc to też jakby takie we mnie urosło. Tak. I kolejna rzecz, którą też e, mam już od dłuższego czasu z Basic Labs, bo to będzie drugi produkt z Basic Labu, e, który Wam chcę polecić i jest to właśnie to serum. Ja uwielbiam serum, które daje mi poczucie mocnego nawilżenia mojej buzi. Nie lubię, kiedy serum od razu się wchłania i jakbym go nie używała i ma taką lepką warstwę. Mam poczucie, że wtedy to serum nie jest jakby takie treściwe dla mojej skóry.
Zauważyłam, że muszę mieć serum, które daje mega mocny efekt nawilżenia i to serum mi to daje. Dodatkowo skład tego produktu jest naprawdę bardzo fajny. Yy, powiem Wam szczerze, że naprawdę zostawię Wam info na dole, poczytajcie, jeśli znacie się na tych wszystkich składach i tak dalej. Ja sobie poczytałam i stwierdziłam, że naprawdę jest bardzo dobrze. Oczywiście jest napakowany kwasem hialuronowym, który jest, no, dla osób, które nie wiedzą, czym jest kwas hialuronowy, jest to jakby kwas, który ma głównie za zadanie nawilżać naszą skórę. Dodatkowa informacja jest taka, że ma być to produkt, który ma nie zapychać naszej buzi, pomimo właśnie tak treściwej e, swojej bogatej formuły, e, więc Wam serdecznie polecam, jeśli macie ochotę przetestować. E, myślę, że mało się mówi właśnie o kosmetykach BasicLab e, w ogóle w internecie. Przyznam szczerze, że chyba nigdzie nie znalazłam więcej informacji, bo chciałam się rozeznać, e, czy dużo osób mówi i szukałam recenzji i myślę, że warto jest zainteresować się tą firmą, bo posiada w swojej gamie naprawdę ciekawe produkty. I takim chcę Wam podpowiedzieć, bo też wzięłam sobie tutaj, żeby Wam pokazać, bo długo szukałam też fajnego kremu dla moich dziewczyn na twarz, który nie będzie kremem zimowym, ani nie będzie takim kremem, bo obie mają niestety tendencję do suchej buzi i mają tendencję do tego, że długo przebywają na dworzu, więc mają wiecznie spierzchnięte policzki. I muszę Wam powiedzieć, że ten krem, ten codzienny krem nawilżający do twarzy, i on jest od pierwszego miesiąca życia, ma dziewięćdziesiąt dziewięć procent składników pochodzenia naturalnego. Ja bardzo patrzę na składy kosmetyków, jeśli chodzi o Majkę, ponieważ moja Maja jest atopowcem. I u mojej Mai często różne kosmetyki, na przykład nie może używać mustelli, ponieważ mustella powoduje przez, nie wiem, chyba czynniki zapachowe, że niestety dostaje alergii. Emotopik nam się świetnie sprawdza, ale dzisiaj nie, nie o Majce, tylko tak jak wam mówię, i ten krem też mam sprawdzony u Majci. Smaruję jej buźkę przed wyjściem na dwór i rewelacyjnie się sprawdza i właśnie to też jest z tej firmy BasicLab. Jak już poszło serum, to po serum co? Idzie krem <laughs> w takiej kolejności. I powiem Wam, że od dłuższego czasu katuję dwa kremy do twarzy, e, które mi się świetnie sprawdzają na dzień, pod makijaż i w ogóle. I jestem w trakcie też testowania całej serii Ole Henriksena. Natomiast te produkty, zobaczcie, jakie mam zużycie z Lotusa, <laughs> z Fresha. E, no po prostu zużyłam ten krem prawie że cały. Została mi tak naprawdę już sama, sama końcóweczka. Przecudnie pachnie w ogóle takim świeżym ogórkiem. Bardzo mi się podoba zresztą ten zapach. I muszę Wam powiedzieć, że ten krem naprawdę świetnie nawilża moją skórę twarzy. Ale na przykład ten żel do mycia twarzy średnio mi się ten sojowy, soj, e, sprawdził. Natomiast ten krem do twarzy rewelacja. E, Pięknie nawilża moją skórę i pozostawia ją taką miękką naprawdę w dotyku, co bardzo mi się podoba. I drugi krem, który też używam i uwielbiam, i to jest już moje drugie opakowanie, tak śmiało mogę powiedzieć, jest to nawilżający krem od marki Clochee z olejem awokado.
I olejem ryżowym. Musiałam spojrzeć, bo nie pamiętam tego drugiego oleju, ale wiedziałam, że z awokado. I powiem Wam, że to jest po prostu krem, który tak niesamowicie też nawilża moją skórę. Może być on też traktowany jako krem wieczorny, ponieważ on ma już taką bogatszą konsystencję. I ten krem wjeżdża właśnie w te dni, kiedy mam tą skórę taką bardziej przesuszoną. Wiecie, ja też testuję dużo kosmetyków. Ja tych produktów używam dużo, dużo nowych podkładów, innych rzeczy i tak dalej. Więc moja ogólnie cera jest bardzo rozchwiana, jeśli chodzi o nastroje, <laughs> można powiedzieć, jest kapryśna. Natomiast myślę, że tą pielęgnację, którą mam ustawioną obecnie, naprawdę nie narzekam i rewelacyjnie mi się sprawdza. No i jak przychodzą te dni, kiedy już sobie poużywam za dużo, albo coś mnie przypcha, albo tak jak mówię, śmieję się, akurat idealna data na to, żeby Ci wyskoczył po prostu pryszcz na policzku, kiedy miałeś zaplanowany film, żeby nagrać o swojej pielęgnacji, bo przecież masz świetną cerę, nie? Tak, ja się zawsze z tego śmieję, zawsze jest to samo, ale w takich momentach, słuchajcie, właśnie ten Drying Lotion mnie ratuje, już nie jednej osobie go poleciłam. E, no to jest spirytus chyba salicylowy, jak się nie mylę. Ok, musiałam poszukać w internecie, bo pamiętałam, że jest tutaj na bazie kwasu salicylowego, siarki i tlenu cynku. E, wyciąga, e, ale przede wszystkim muszę Wam powiedzieć, że uspokaja właśnie te zmiany na twarzy. I też wiele osobom, wielu osobom poleciłam właśnie tego typu rozwiązanie, żeby punktowo wysuszać, a nie rozdrapywać, a jak już korci, to po rozdrapaniu właśnie sobie posmarować e, taką zmianę, tylko że wiadomo, że jak rozdrapiesz, to będzie się ciężej goić i zawsze będą jakieś tam blizny na twarzy. A powiem szczerze, że świetnie sobie radzi naprawdę z takimi małymi bombami na twarzy. Nie jest to produkt tani, ale świetnie, naprawdę polecam Wam serdecznie. E, u mnie sprawdza się fenomenalnie. Okej, jak już przyjdzie ten dzień, kiedy już się pomaluję, <laughs> czyli jakieś trzy cztery razy w tygodniu, potem przychodzi bardzo ważny moment, który jest dla mnie wręcz e, bardzo istotny, czyli poprawny demakijaż mojej twarzy. I mowa tutaj jest o produkcie, który jest ze mną już od dłuższego czasu, a który właśnie dąży do tych produktów, które nie są zbyt czyste składowo. Mowa tutaj jest o Clinique'u i to jest Take the Day Off. Widać z zużycie. Ja go uwielbiam, ja go kocham, ten produkt i naprawdę on mi bardzo, bardzo mocno służy. To jest jeden z tych nielicznych produktów, który idealnie zmywa mój makijaż, idealnie sobie z nim radzi i przede wszystkim nie podrażnia moich wrażliwych oczu, ponieważ ja często tak mam, że mogę używać kosmetyków, nic się nie dzieje z moimi oczami i mam, wszystko jest w porządku, a przez produkt do demakijażu dochodziło do mega podrażnienia zewnętrznych, szczególnie kącików oczu, gdzie miałam pieczenie, swędzenie, ściągnięcie mocniejsze oka i po większości płynach micelarnych tak mam, oprócz jednego w sumie, nie, w sumie oprócz dwóch. Um, ale nie mogę używać wacików, e, bo im więcej przecieram tą okolicę mojego oka, tym ona jest bardziej podrażniona. U mnie bardzo szybko dochodzi do takich podrażnień, dlatego postawiłam, mówię, na jedną kartę przetestuję. Wcześniej stosowałam taki produkt, który nazywa się Evelom, ale Evelom jest kosmicznie drogi. Natomiast Take the Day Off ma bardzo fajną pojemność, ten produkt. Jeśli macie taki zamiennik gdzieś jakichś innych firm, e, które robią właśnie taką wazelinę do zmywania makijażu. Ja wiem, że można robić to olejem kokosowym, ale olej kokosowy mi się niestety nie sprawdził. Potem ciężko go zmyć z buzi, a ten produkt ma taką fajną formułę, że on się fajnie wymywa potem z tej buzi. E, natomiast olej kokosowy próbowałam i to nie jest to samo. E, I ten produkt mi się naprawdę rewelacyjnie sprawdza e, z Clinique'a i naprawdę przepięknie zmywa mi ten makijaż. E, jak gdzieś jeszcze pojedyncze rzeczy zostają patyczkiem do oczu, szczególnie klej, to najlepsza na świecie przychodzi z pomocą Bioderma <laughs> czerwona. Powiem szczerze, że to jest najlepszy produkt, który mi tak domywa wodoodporny makijaż i jak mam ten klej do, na rzęsach, to po prostu, żeby nie niszczyć tych rzęs, to to jest ten produkt, który kocham, uwielbiam. Drugi z nich jeszcze lubię, ale mi się skończył ten czarny Nivea. Eee, ten taki dla profesjonalistów, coś tam z make-upem, on jest delikatnie z olejkiem, więc też mi się świetnie sprawdzał i też mi właśnie oczy po nim nie szczypały i to jest właśnie ten jeden z tych płynów, który uwielbiam, który sprawdza mi się rewelacyjnie i Wam serdecznie polecam, jeśli macie ochotę. No i jak już zmyję ten makijaż, przejdę z powrotem do umycia tej mojej buzi pianką z Clochee, potem sobie stonizuję tą buzię i nakładam wieczorną pielęgnację i idę spać. Albo gdy mam dwa razy w tygodniu wieczorną pielęgnację, to dwa razy w tygodniu staram się położyć maseczki. Mam dwie w sumie ulubione maski, które używam zamiast pielęgnacji, zamiast kremu, bo są to maski, które się zmywa rano, <laughs> tak naprawdę. I pierwsza z nich jest ze mną od lat. To jest Non-Shrink Mask, jest to Skin Non-Shrink, jest to maska nawilżająca od Bobbi Brown. No to jest po prostu fenomenalny produkt nawilżający do twarzy, który przepięknie nawilża tą moją buzię. Ta buzia jest tak odżywiona jak po niczym innym i naprawdę ten produkt, jak dla osób, które są ze mną od lat, on się przewala, gdzieś tam wspominam o nim. To już będzie chyba z siedem lat, jak go odkryłam i on jest naprawdę rewelacyjny. To nie jest tubka, która ma siedem lat, tylko <laughs> to już jest któraś tubka, bo za każdym razem jak się kończy, ja go kupuję, bo jest naprawdę rewelacja. I drugi produkt, który dostałam w zeszłym roku chyba w paczce P R-owo-pielęgnacyjnej, jest to Jetlag Mask. Um, nie wiem, Summer Fridays. Ja nie znam tej firmy, ale powiem Wam, że ta maska, co ona robi z buzią, jak ta buzia jest, to jest taka maska bankietowa, bym powiedziała. To jest taka maska, którą nakładamy rzadko, ale nakładamy na chwilę przed tym, jak chcemy wyglądać zarąbiście. I to jest właśnie te, tego typu maska. Tak, nie wiem, chyba ten jetlag po prostu e, wstaje się rano wypoczętym, jak nie wiem, albo jak mamy ciężkie noce, po których na przykład musiałyśmy nosić całą noc, byliśmy na imprezie, miałyśmy ciężki make-up i żeby ta skóra nam odżyła, to zmywamy make-up i kładziemy tego jetlaga i po prostu rano ta buzia jest fenomenalna, fenomenalna. Uwielbiam ten produkt, naprawdę świetnie sobie radzi z moją buzią. Ale też wprowadziłam do swojej pielęgnacji, wiecie, ja od y, bardzo długiego czasu wyrzekłam się używania Peelingów ziarnistych, jeśli chodzi o moją buzię, i przyznam szczerze, że przyniosło to poprawę jakości mojej cery, ponieważ peeling często doprowadzał do tego, że moja skóra była bardzo podrażniona i niestety była zaczerwieniona, em, ciężko radziła sobie i starałam się robić takie peelingi dwa razy w tygodniu i powiem szczerze, że nic dobrego to nie przyniosło, oprócz tego, że naprawdę rozjuszałam tylko moją brodę, linię żuchwy, jakieś drobne zmiany i powodowało to niestety, że miałam przerąbane, jak mam szczerze Wam powiedzieć. Ale od czasu, kiedy Huda Beauty przysłała mm, tą swoją z Wishfula, ten peeling enzymatyczny do twarzy, to jest taka łagodniejsza forma peelingu, tam się celuloza ściera troszeczkę, bo to na tej twarzy, i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę e, fajny efekt jest i raz w tygodniu staram się zrobić sobie peeling, ale ta maska, dużo osób ma takie opinie w internecie, że nie jest warta swoich pieniędzy, e, że jest bardzo droga, ale niestety za te pieniądze można kupić sobie coś dużo tańszego. I teraz uwaga, bo jak dostałam paczkę od uzdrowiska do testów, e, był tam fitoaktywny peeling enzymatyczny i muszę Wam powiedzieć, że dałabym to jako taki tańszy odpowiednik peelingu od Hudy. E, tu się nic nie ściera, ale nakładamy go, masujemy, zostawiamy na jakiś czas, zmywamy. Efekt jest taki sam. Naprawdę jest taki sam. E, bardzo cudnie, ta skóra jest taka zmiękczona i peeling zawsze wykonuję przed położeniem maski. E, potem nakładam sobie, mm, że tak powiem, zmywam, tonizuję, nakładam maskę i kładę się spać. I raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu to już naprawdę jest wielkie wydarzenie, że ja o tym pamiętam. Raz w tygodniu na pewno pamiętam, żeby taką maskę zrobić sobie na twarzy. Takie, takie domowe spa, raz w tygodniu. Natomiast żebym ja sobie co rusz robiła maski na twarz, to bym Wam skłamała. Nie, nie robię, bo zapominam o tym wieczorami, nie chce mi się czasami. A szybko pielęgnacja, spać do łóżka, w ogóle oczy zamykam, szczególnie jeśli ja jeszcze też po nocach pracuję, e, bardzo często w domu, e, <laughs> więc e, mówię Wam, pierwsze co widzę to powieki od spodu i łóżko. E, Kochani, tym akcentem dzisiaj będę kończyć filmik. Mam nadzieję, że te moje kosmetyki, te moje zbiory, e, też również co niektóre produkty i Wam się sprawdzą. Koniecznie dajcie znać w komentarzach na dole, jeśli coś używałyście z tego, a Wam się sprawdziło, bądź coś się nie sprawdziło. Pamiętajcie, że Wasze rekomendacje też są bardzo ważne. Co do e, samych, samej pielęgnacji i polecenia pielęgnacji. E, Pamiętajcie, że każdy jest inny. Jeśli chodzi o pielęgnację, u każdego się to różnie sprawdza. Wiem, że tam jest masa dziewczyn, które mają podobne problemy jak ja, podobną cerę, piszecie, że też Wam się sprawdziły niektóre produkty, więc wiem, że czekacie na film tego typu. Jest mi strasznie miło z tego tytułu, ale pamiętajcie, żeby każdy z tych produktów testować po swojemu i wyrażać swoją własną, konstruktywną opinię na temat produktu. Kochani, dzisiaj będę kończyć. Pięknie Wam dziękuję za uwagę i do następnego. Trzymajcie się, hej!